Olku, a ty dzwoniłeś do producenta w sprawie innych kombinezonów? Jak to mówią, niechże rdzenia, kobieto, tam. <laughs> Jak to mówią foki. Dobrze, kochanie, dobrze. Słuchajcie, słuchajcie, na zigzapie będzie zaraz film o łoczy w znikającym kombinezonie. Przydałby się taki dla ciebie. Mały z ciebie psiak. Ryb, ryb? Mamy ten mega nowy wybór programów. A, ale pilota takiego samego. Hej, nie powinien być dłuższy? Co? Niem nie szerszy, czy taki grubszy, co? Zasadniczo to oferta programowa jest szersza, więc pilot szerszy mógłby być. Pilot jest normalny, ale ma mnóstwo funkcji. Wiecie, ludzie, że można na przykład włączyć opcję opisów, co się ogląda? Wybrać wersję językową. Co to jest dinozaurusz? Patrzcie, łotr! Tylko spokojnie. Jestem z wami i nie pozwolę, żeby wam włos z futra spadł! Dzień dobry. Jestem oh. sąsiadem z góry. Jedno pytanko. Nie mam sygnału w TV. U państwa wszystko gra? A dzień dobry. My mamy cyfrę i wszystko gra. <gry> Takie buty. No cóż, to do widzenia. Ojej, no, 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 no trzeba było go ciaskiem poczęstować albo no, cukru pożyczyć. Dinoszauruszowi. Albo jak to mówią, nie grzej rdzenia kobietą. <noise> Olek. No wiem, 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 Koki. No, z sąsiadem trzeba zgodnie żyć. Przecież to był łotr w kombinezonie sąsiada. I co? Cyfry mają. Mówiłam ci, żeby zamówić. To wcale nie taka droga impreza. Mówiłam? Jesteś kobietą?